Kilkaset osób uczestniczyło w ostatnią sobotę w Dniach Otwartych Hali Gliwice. Obiekt prezentuje się coraz okazalej, choć, jak się okazuje, zawody sportowe czy koncerty w tym miejscu to na razie melodia wcale nie tak bliskiej przyszłości. Pierwsze imprezy odbędą się tu bowiem prawdopodobnie dopiero za dwa lata. To już kolejne przesunięcie terminu zakończenia inwestycji, za którym stoi przede wszystkim nowelizacja przepisów.
Te projekty trzeba było dostosować do aktualnie obowiązujących przepisów, żeby można było bez, bezproblemowo organizować imprezy masowe na tym obiekcie. Stąd po prostu takie zawirowania czasowe.
Na terminie realizacji przedsięwzięcia szczególnie zaważyły zmiany przepisów przeciwpożarowych i o organizacji imprez masowych. Obecnie wykonawca szacuje oddanie obiektu na drugą połowę dwa tysiące szesnastego roku. Jednak między przekazaniem obiektu właścicielowi a pojawieniem się w nim publiczności musi upłynąć co najmniej kilka miesięcy. Z nieoficjalnych informacji wynika, że już teraz miasto planuje pierwszą imprezę dopiero na drugi kwartał dwa tysiące siedemnastego roku. Nie zważając na powstałe zamieszanie, wykonawca kontynuuje pracę na placu budowy. W ostatnich dniach rozpoczęto montaż zadaszenia nad halą główną.
Zaczęliśmy układać blachę, położyliśmy około tysiąc dwieście metrów kwadratowych tej blachy na połaci, która liczy szesnaście i pół tysiąca, no więc to jest w sumie niewiele, to jest załóżmy jedna szesnasta w tej chwili, no niemniej jednak z uwagi na stopień trudności montażu samej blachy, a wiadomo, że początki są zawsze najtrudniejsze, w zasadzie ten najtrudniejszy element mamy za sobą, a więc rozpoczęcie układania, więc zakładamy, że teraz już nam to pójdzie zdecydowanie sprawniej.
Kolejny etap obejmuje montaż instalacji elektrycznych i sanitarnych.
W najbliższym okresie oczekujemy pełnych już docelowych projektów instalacyjnych, zarówno na instalacje sanitarne, jak i na instalacje w największym tego słowa znaczeniu elektryczne, a więc zarówno normalna elektryka, normalno-napięciowa, jak i niskie prądy, cała teletechnika.
Docelowo obiekt będzie miał powierzchnię całkowitą ponad sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy metrów kwadratowych. Na dwóch widowniach zasiądzie około piętnaście tysięcy osób.